Bardzo mi miło, nazywam się Michał Denesiuk, jestem nauczycielem zespołu szkół numer 2 w Szczytnie. Dzisiaj przygotuję z Wami carpaccio z polędwiczki jagnięcej z kaparami i rukolą. Jeśli chodzi o jagnięcinę, to z półtuszy jagnięcej mamy następujące części kulinarne, części zasadnicze. Ząber, antrykot, karkówkę, pręgę, które możemy wykorzystywać do różnych potraw. My dzisiaj będziemy wykorzystywać polędwiczkę jagnięcą, najdelikatniejsze mięso do carpaccio. Carpaccio można porównać do bewsztyka tatarskiego, ponieważ jest to mięso surowe, będzie podane na rukoli z kaparami, z pieprzem, solą, oliwą i odrobiną octu balsamicznego. Może poproszę o pomoc Jarka, żeby mi opłukał troszeczkę rukolę, żeby była czysta, bo to nigdy nie wiadomo, co tam się może znaleźć. Tak, dziękuję bardzo. W pierwszej kolejności pokroimy na cieniutkie plasterki jagnięcinę, polędwiczkę, ułożymy ją na rukoli. Najpierw pójdzie rukola, później pójdzie polędwiczka, na to kapary, troszeczkę oliwy, soli, pieprzu i octu balsamicznego dla przełamania smaku.
Małgośka mówiąc.
Oczywiście można byłoby mięso wcześniej zamarynować, przez noc przetrzymać w marynacie z właśnie oliwy, octu, ziół, no ale my robimy to na bieżąco, to bardzo szybko, więc od razu to będzie połączone na talerzu. Jak tam sałata?
Już chwila, suszę dopiero tak proszę.
Kroimy mięso cienko, żeby łatwo nam się później je jadło, gryzło, ponieważ jest to mięso surowe, mimo że delikatne, to też nie może być zbyt grubo krojone.
Co to już?
Dziękuję ślicznie. Dajemy na talerz rukolę. Tworzymy mały nieład artystyczny. Na to układamy plasterki jagnięciny.
Kiełbasa to jest kultury kobiety Kultury marynowana, taka postać jakiś łosoś,
Następnie posypujemy odrobiną soli, pieprzu. Oczywiście bardzo dobrze tu by pasował pieprz kolorowy, czerwony na przykład, dla zaostrzenia smaku. Polewamy odrobiną oliwy, która nie chce nalecieć. Oczywiście oliwa extra virgin z pierwszego tłoczenia, na zimno. Na górę wrzucamy troszeczkę kaparów
O! Patrzcie. Łyk.
Baseballa pan przyniósł, się wkurzył pan.
i po bokach ładnie robimy kilka kleksów z octu balsamicznego. I carpaccio gotowe.